Ręce przed sobą. Kontruj, kontruj, kontruj. Dobrze, Jula.
Ania, ale to trzeba naciągnąć. To nie ma skakania bocznego takiego.
Uchwyt. Trzymaj w rękach.
Dawaj, stoi ci bokiem.
Popracuj rękami, Jula.
No, stoi ci.
Uważaj, uważaj. Wieszak, co to są za wieszaki?
Anka, dalej. Zobacz, gdzie siedzisz.
Czerwony wieszak.
Daleko siedzisz.
Ręce uchwyt. Trzymaj ją w rękach.
I nie na tą stronę. Prawą zrób. Ona ci ustawia.
Popracuj rękami, popracuj rękami.
Wyprostuj się. Wyprostuj się. Teraz jest tył. Jest, dobrze. Już. Trzymaj trzymanie.
Jula, wychodź. Zabierz tą rękę z głowy.
Jest trzymanie. Zrywaj tą nogę. Pracuj cały czas.
Trzymaj, trzymaj nogami, trzymaj nogami.
Pracuj sobie, pracuj. Jest trzymanie już. Jest. Nie ma...
Kręć się, kręć się, kręć się, Jula. Rękę zabierz z głowy, rękę zabierz z głowy.
Wyciągaj tą nogę, Anka. Wyciągaj tą nogę.
Na macie czwartej zwyciężył Adam Chruścina, Judo Piaseczno.
Trzymaj to. Wyciągaj tą nogę. Wyrywaj tą nogę. Wyrywaj, wyrywaj, wyrywaj.
Walczą Bartek Bożeński,
Wyrywaj sobie tą nogę. Pracuj cały czas.
Przełóż tą rękę z głowy, z głowy
UKJ Ryś
Dobrze, wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj.
zabierz.
i Damian Wawer, UKS Targówek.
Julka, co to za przewracanie?
A przygotują się Kuba Prokopczuk,
Dobrze.
Atakuje.
Dawaj.
Jugo Józefów i Filip
Ręce pracują mocno.
Wyprostuj się.
Kosnowicz, UKJ AO.
Jest. Pracuj do trzymania, masz głowę.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Masz, masz, pracuj, pracuj do kosz na nią, kosz na nią. Kręć, Jula, kręć.
Na macie trzeciej zwyciężył Jakub Świerszcz, Judo Panda.
Bardziej zdecydowanie.
Anka.
Walczą Mykola Grybek, Ippon Lwów i
Jeżeli chcesz, to ona musi być troszkę bliżej. Nie ma tego, dawaj. Patrz na prawej
Wejdź tą nogę
Wołodymir
stronie.
nisko.
Na prawej.
Jazykow, UKJ AO.
W prawą stronę ruch.
A przygotują się Igor Błeszczyński, Judo Kowala i Jakub Półtorak, UKJ AO.
Ale dynamicznie, Jula, kręć. Kręć, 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 kręć. Julka, rękaw trzymaj.
Anka.
Rękaw złap, a nie.
Do góry. Podnieś tą głowę.
Na macie pierwszej zwycięża Kowalska
Nie daj się łapać za łeb.
Teraz, teraz atak.
Emilia, Judo Kowala.
Podnieś tą głowę.
Tak.
Walczą Ołdak Alicja i
Anka!
Jula.
Marcinkowska Marta, a przygotują się Piórkowska Oliwia, Sensei Płock i Kruszewska Milena, UKJ AO.
Sido dla czerwonej zabieraj z głowy.
Jula. Masz jeszcze usunęło.
To naciągnij ją sobie, pnij, pociągnij sobie. I wezmij te. Zdecydowanie.
Nie możesz. Tylko zawodnicy walczący.
I odkręć kluczyka, co to jest?
Nie możesz wyjść.
Na macie czwartej zwyciężył Bartek Bożeński, UKJ Ryś. Walczą Kuba Prokopczuk, Jugo Józefów i Filip Kosnowicz, UKJ AO.
Julka, popracuj z pierwszego uchwyt, wchodzisz nisko.
Spokojnie, Anka.
A do następnej walki przygotują się Dawid Rakowski, Sensei Płock i
Popracuj rękami, popracuj.
Dawaj.
Olgierd Gącikowski i Max Gontarz,
Dawaj teraz lewa.
Do końca, do końca kręć.
UKJ 225.
Kręć jeszcze, kręć, kręć, kręć.
Dawid Rakowski i Max Gontarz.
Kręć, kręć. Jula, to jest wszystko za wolne, za wolne.
Anka, stój.
Zrób szybciej.
Lewą stronę rób szybko. No.
Szybciej, zdecydowanie to ma być. Szybko. Obejdź, obejdź, obejdź. Do góry, do góry. Julka, Julka, uchwyt szybciej.
Ania.
O tu, o tu.
Ręce mocno, Julka, przyspiesz nogi, przyspiesz nogi, Jula.
Wyżej prawa ręka. Wyżej ręka prawa.
Czerwona pod tym. Jula, Julka, trzeba zaatakować. Słyszysz? Trzeba rzucić.
No 50 sekund, dawaj. Do góry. Dawaj teraz lewa.
Teraz leć ołci. Kręć, kręć, jest!
Teraz jest.
Trzymaj, trzymaj! Trzymaj! Trzymaj nisko. Szeroko nogi. Trzymaj szeroko nogi. Jeszcze, jeszcze Jula, jeszcze trzymasz, trzymasz.
Zepchnij ją w drugą stronę, wypchnij ją.
Trzymasz, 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 Jula.
Pchnij ją do góry, Anka.
Trzymaj, trzymaj.
Anka, w drugą stronę pchnij ją.
Na macie czwartej zwyciężył.